Dziękuję bardzo. Dziękuję też organizatorom za zaproszenie mnie oraz to, że mogę mówić po profesorach Banaszku i Mielczarku, którzy jakby, okej, nie zrobili tego pewnie celowo, ale przygotowali bardzo fajny wstęp dla mojej prezentacji, bo profesor Banaszek nie dość, że zreklamował moje urządzenia, to jeszcze zwrócił uwagę na bezpieczeństwo implementacyjne, natomiast profesor Mielczarek nie dość, że podkreślił to bezpieczeństwo implementacyjne, to jeszcze nawiązał do kryptografii niezależnej od urządzeń i o wszystkich tych rzeczach będę mówił już na pierwszym slajdzie. Więc kryptografia niezależna od urządzeń została wynaleziona tak naprawdę przez Artura Ekerta w 1991 roku. Nazwa ta pojawiła się chyba dopiero w 2004, no ale już pierwszy protokół był. I teraz bardzo szybko opowiem, o co tutaj chodzi. Tak naprawdę mamy ukryty test nierówności Bella. Nie będę wchodził w detale, co to jest. W każdym razie mówi nam, że mamy jakieś dane wyjściowe X i Y, klasyczne bity, i dane wyjściowe A i B. I na podstawie powtarzania tego eksperymentu wiele, wiele, wiele razy możemy oszacować sobie warunkowy rozkład prawdopodobieństwa, ten tutaj niżej, A i B pod warunkiem X i Y, a następnie sprawdzić, czy taka nierówność, jak tutaj ta nierówność CHSH jest łamana. I teraz okazuje się, że jeżeli ta nierówność jest łamana, to wyniki A i B są losowe. I to losowe w sposób zupełnie niezależny od wszystkiego, stąd nazwa kryptografia niezależna od urządzeń. Nieważne, co jest w odbiorniku A i B, na jakiej zasadzie one działają. Jeżeli produkowany jest rozkład prawdopodobieństwa, który spełnia ten konkretny warunek, to wiemy, że A i B nie mogą być deterministyczne. Co więcej, mamy nie tylko taką przesłankę ilościową, mamy jakościową, mamy też dokładną wartość ilościową. Mam tutaj wykres, ten laser nie działa chyba. Okej, mamy tutaj wykres. Skupmy się na zielonej linii, bo to jest to, co jest dla nas interesujące. Mówi to o tym, jaka jest entropia wyników Alicji, jeżeli, albo Boba, ona akurat tutaj będzie taka sama, jako funkcja łamania tej nierówności. Może to być wykorzystane używając terminologii, którą profesor Banaszek tutaj wprowadził, albo do losowości jednopunktowej, czyli jako generator liczb losowych, niezależny od urządzeń, lub do kryptografii kwantowej. Ponieważ chociaż A i B będą losowe dla każdego, przy odpowiednio wysokim łamaniu tej nierówności dla każdego zewnętrznego użytkownika, między sobą one będą skorelowane i te właśnie korelacje wykorzystał Artur Ekert, żeby zaproponować ten pierwszy protokół kryptografii kwantowej niezależnej od urządzeń. I teraz, co jest w tym takie fajne? Fajne jest to, że te protokoły są absolutnie odporne na ataki implementacyjne, takie jak na przykład ten, o którym profesor Banaszek mówił, czyli świecenie przez jakiś otwór do odbiornika. Jeżeli takim atakiem zaburzymy działanie odbiornika tak, że wartość CHSH się nie zmieni, to wiemy, że atakujący nie zrobił nic złego. Jeżeli wartość CHSH się zmieni, okej, popsuł nasze urządzenie, ale my wiemy, że nic nam nie zaszkodził. W dodatku każda awaria takiego urządzenia będzie też natychmiast wykryta. Jeżeli urządzenie ulegnie awarii, także wartość nierówności się nie zmieni, nic złego się nie stało. Jeżeli spadnie, okej, mamy tutaj problem, ale natychmiast zostaliśmy poinformowani, że coś jest nie tak i możemy przystąpić do naprawy urządzenia. Pamiętajmy, że urządzenie generuje tylko klucz kryptograficzny, także jeżeli coś jest z nim nie tak, to po prostu nie użyjemy tego klucza, a nie udostępnimy wrogom naszą wiadomość. Więc wszystko jest pięknie i mamy tutaj rozwiązanie, które rozwiązuje wszystkie nasze problemy i we wstępach do publikacji, przynajmniej tych pisanych przez fizyków, określane jest to jako unconditional security, czyli dają nam bezpieczeństwo bez żadnych warunków i jak się pewnie Państwo już domyślacie, coś tu jest nie tak, jest to zbyt piękne, żeby mogło być prawdziwe, więc mój wykład będzie tak naprawdę skupiał się na warunkach, jakie kryptografia kwantowa niezależna od urządzeń musi spełnić, żeby była bezpieczna. Przede wszystkim side channels, czyli kanały boczne. To jest duży problem W każdej kryptografii, w kryptografii kwantowej nawet bardziej niż w klasycznej. Pierwsza implementacja standardowego protokołu kryptograficznego BB84 kodowała bity za pomocą takich urządzeń, które się nazywają komórkami Pockelsa, które wymagają bardzo dużego napięcia i przez to wydawała różne dźwięki, zależnie od tego, jaki bit był kodowany, dlatego była bezpieczna dla każdego, przed każdym atakującym, który nie był głuchy. Co ciekawe, jeżeli spojrzymy na taką samotestującą się dystrybucję klucza, tutaj już jeżeli te urządzenia wydają dźwięki zależnie od wyboru bazy, to akurat nic nie powie podsłuchującemu, ale jest bardzo dużo innych kanałów bocznych i tutaj się skupię na zjawisku backflashu, które polega na tym, że jeżeli mamy fotodetektor, który zaobserwuje światło, to większość typów detektorów używanych w kryptografii natychmiast potem wyśle jeszcze więcej światła. Czyli detektor mówi, zaobserwował foton, mówi naszemu urządzeniu, tak, zaobserwowałem foton, a jednocześnie błyska, mówiąc całemu światu, w tym podsłuchującym, że ten foton zaobserwował. Także nie ma tutaj żadnego problemu matematycznego z tym łamaniem nierówności Bella, bo oczywiście A i B, wyniki produkowane przez odbiornik dalej są losowe, ale kopia tego A jest po prostu wysyłana do potencjalnych podsłuchujących. Jest to problem, którego nigdy nie możemy przeskoczyć, więc musimy pamiętać, że takie założenie musimy też mieć. Następnym założeniem, które trzeba podjąć, jest to, że to szacowanie wartości CHSH jest robione przez jakiś układ elektroniczny znajdujący się w innej części naszego urządzenia. I teraz to urządzenie może nas oszukać. Może po prostu powiedzieć, ok, masz w pełni łamaną nierówność CHSH, podczas kiedy ona nie jest łamana. No, jest to oczywiście naciągane. Zakładamy, że nasze urządzenia jednak mają oprogramowanie, które nie chce nas oszukać, ale musimy pamiętać, że żeby to oszacować, urządzenia zawierające odbiorniki A i B muszą się ze sobą komunikować, więc ten kanał komunikacyjny też musi być w odpowiedni sposób zabezpieczony, tak, żeby potencjalny podsłuchujący w tym kanale komunikacyjnym nie był w stanie zmienić tych wiadomości. Sytuacja jest też troszkę bardziej bardziej złożona, bo oprócz oszukiwania przez tą elektronikę, o której wspominałem, i zmiany wiadomości w klasycznej komunikacji, możemy mieć problem, jeżeli nasze urządzenie szacuje nierówność CHSH w nie najładniejszy sposób. Więc mamy tutaj takie dwa problemy. Jedno to jest fair sampling, a drugie to jest problem z ustalaniem koincydencji. One obydwa wywodzą się z eksperymentów fizycznych, które dawniej robiliśmy i wywodzą się z procedur, które eksperymentaliści wprowadzili, żeby ułatwić sobie życie. Po pierwsze, jeżeli mamy źródło splątania i rozsyłamy fotony do dwóch odległych źródeł, to większość tych fotonów zginie. Więc w praktyce, jeżeli się nie staramy złapać większości fotonów, stracimy ich 99%. Jeżeli bardzo, bardzo się staramy, to i tak stracimy ich kilkadziesiąt. Także większość fotonów ginie i już w 80. latach pokazano, że można ten efekt wykorzystać do tego, żeby oszukiwać, że mamy nierówność CHSH podczas kiedy złamaną, podczas kiedy nasze urządzenie jest zupełnie klasyczne. Robimy to w taki sposób, że programujemy nasze detektory, aby czasami powiedziały, że nie widzą fotona wtedy, kiedy akurat nie jest to dla nich wygodne. I okazuje się, że żeby nie mieć tego problemu, efektywność detektorów musi być bardzo, bardzo wysoka. Rzędu 80-90%, co nie jest problemem dla samych detektorów, ale pamiętajmy, że pod słowem efektywność detektorów ja, jak i większość moich kolegów, rozumiemy tak naprawdę efektywność wykrycia czegoś, co wyleciało ze źródła splątania. Więc do tej efektywności wliczają się też straty w kanałach kwantowych, w światłowodach, więc już kilka kilometrów światłowodu powoduje, że straty są tak duże, że nie będziemy mogli tego zrobić porządnie w praktyce. Więc założenie fair sampling zakłada po prostu, że nasze detektory nie są tak zaprogramowane, żeby oszukać. Jest to kolejne założenie, które zwykle mamy. Możemy je teoretycznie ominąć poprzez zbudowanie urządzenia, które jest niemożliwe prawie przy użyciu obecnych technologii. Mówię prawie, bo mamy już takie pierwsze urządzenia do kwantowej dystrybucji klucza niezależnych od urządzeń, ale ich efektywność jest taka, że produkują pojedyncze bity na wiele godzin, na odległość kilkuset metrów, także praktycznie to jest jeszcze niemożliwe. Ustalanie koincydencji też jest bardzo fajnym efektem. Chodzi o to, że jeżeli nasze urządzenia A i B nie są za dobrze zsynchronizowane, nie do końca wiedzą, czy foton, który zarejestrowały w danej chwili, należą do tej samej pary, czy nie. I jeżeli nie zrobimy tego zbyt dobrze, to tam też pojawia się sposób do oszukiwania. Tutaj nie będę wchodził w szczegóły. W każdym razie chciałem powiedzieć tylko, że jeżeli producent urządzenia był uczciwy, ale niezbyt kompetentny, to też mógł nam dostarczyć problemów. Innym ciekawym założeniem jest to, że nasze urządzenie, i to nie mówię już o dużym urządzeniu, tylko o samym odbiorniku, nie powinno mieć pamięci. W tej pracy tutaj w 2013 autorzy pokazali, że jest bardzo potężny atak, który działa zarówno dla kwantowej dystrybucji klucza, jak i generacji losowości, który polega na tym, że odbiornik rejestruje swoje wyniki, pamięta je i powiedzmy następnego dnia przy nowej sesji zamiast produkować nowe wyniki, produkuje stare. Oczywiście natychmiast nie będziemy mieli łamanej nierówności CHSH i dostrzeżemy problem i nie wyprodukujemy nowego klucza, ale mleko się rozlało. Żeby dowiedzieć się, że nie łamiemy nierówności CHSH, musimy najpierw przesłać tę część wyników kanałem publicznym. Ktoś może podsłuchać i dowiedzieć się, jaki klucz był wczoraj. Tak naprawdę przed czymś takim nie mamy żadnych zabezpieczeń, więc musimy się też upewnić, że nasze odbiorniki nie mają pamięci, która jest później wykorzystywana. Możemy na początku myśleć, że to jest dokładnie takie samo założenie jak tutaj, ufanie w elektronikę, tą, która jest używana do komunikacji, ale tutaj jest troszkę więcej, dlatego że większość naszych urządzeń ma pamięć, nawet jeżeli nie chcemy, żeby jej miało, nawet jeżeli one nie są zrobione przez złych użytkowników. Przykładem jest taki efekt, który nazywamy afterpulsing, czyli to, że jeżeli detektor światła wykryje foton, to jest jakby taki nakręcony i znacznie chętniej wykryje następny. Więc prawdopodobieństwo, że dany detektor wyprodukuje nam informację o tym, że wykrył dwa fotony pod rundę, jest dużo, dużo pod rząd, jest dużo, dużo większe niż, no może nie dużo, dużo większe, ale większe niż gdyby to były zdarzenia niezależne. Więc jak widzimy, mamy tutaj dużo problemów, ale to jeszcze nie koniec. Mamy też problem z wejściową losowością, o której Kuba już mówił. Tutaj chciałbym dodać do tego ujęcie ilościowe także. Na tym wykresie mamy, ponieważ osie X i Y są trochę w innych skalach, to mamy niebieską i czerwoną, zieloną i czerwoną linię. Zielona linia mówi, jak słaba jest losowość wejściowa, a czerwona, jak słaba jest losowość wyjściowa. Widzimy, że w protokołach niezależnych od urządzeń tylko mały problem z losowością wejściową może doprowadzić do znacznych strat losowości wyjściowej, więc też musimy to uwzględnić, ale żeby takie coś zaszło, musimy mieć może nie tyle komunikację, co korelację, wspólną strategię ustaloną pomiędzy odbiornikiem a generatorem liczb losowych, najlepiej kwantowym, który tą losowość dostarcza. Jeżeli nie ma takiej korelacji, nie ma też problemu z takim atakiem, więc dobrze jest wprowadzić następne założenie, że losowość jest, może nie musi być idealna, ale powinna być niezależna od naszego odbiornika. Także widzimy, że tak naprawdę kryptografia niezależna od urządzeń nie jest do końca niezależna od urządzeń. Tak naprawdę tej zależności jest bardzo dużo, dlatego przestałem lubić to określenie i staram się używać określenia kryptografia samotestująca, bo chciałbym tutaj podkreślić, to jest coś, czym się aktywnie zajmuję i bardzo lubię kryptografię kwantową niezależną od urządzeń i uważam, że ona ma dużą przyszłość, ale właśnie dlatego, że potrafi natychmiast wykrywać aktywne ataki oraz awarie urządzeń, ale nie dajmy się zwariować, nie dajmy się przekonać nikomu, że kryptografia zupełnie bez żadnego zaufania w urządzenia jest możliwa. I teraz, to, czym my się zajmujemy w naszej grupie, to tak jak zostałem tutaj przedstawiony, upraszczaniem kryptografii. Wiemy, że kryptografia niezależna od urządzeń jest bardzo trudna. Wiemy też, że musimy dodać jakieś założenia, żeby była w ogóle bezpieczna. Więc może dodajmy trochę założeń, żeby ją uprościć. I to nie jest nowy pomysł. Pierwszy taki pomysł mieliśmy z Nicolasem Brunnerem już w 2011 roku, gdzie wprowadziliśmy coś takiego jak kryptografia semi-device independent, czyli częściowo niezależna od urządzeń. Zaproponowaliśmy protokół, gdzie urządzenia Alicji i Boba były zupełnie niescharakteryzowane, czyli nie musieliśmy im zupełnie ufać, ale wprowadziliśmy dodatkowe ograniczenie, że system, który jest wysyłany od Alicji do Boba, ma górne ograniczenie na wartość przestrzeni Hilberta. To znaczy, że jest kubitem, a nie na przykład dwoma, trzema kubitami, albo kutritem, albo jakimś innym, znacznie bardziej złożonym systemem. Jest to dość matematycznie proste ograniczenie i pozwoliło nam pokazać, że rzeczywiście zbudowanie takiego systemu jest dużo prostsze niż systemu w pełni niezależnego od urządzeń, ale nie czuję się jakoś usatysfakcjonowany tym rozwiązaniem, bo po pierwsze bardzo trudno jest w praktyce udowodnić, że coś jest kubitem. Pamiętam, że rozmawiałem o tym z Lucienem Hardym, który powiedział, że on widzi bardzo łatwe rozwiązanie. Jeżeli prześlemy kubit przez toroidalną czarną dziurę z otworem wielkości skali Plancka, to jeżeli to nie byłby kubit, a coś o większej pojemności informacyjnej, to ona powinna skolapsować. I jak do tej pory jest to jedyne takie rozwiązanie, jak domyślacie się, nie jest szczególnie praktyczne, więc nie stosujemy go. W dodatku tak naprawdę większość systemów takich, gdzie mamy nadajnik i odbiornik, czyli prepare and measure, nawet jeżeli ma źródła, które są bardzo blisko bycia źródłami pojedynczych fotonów, to zawsze czasami się zdarza, że wyślą więcej niż jeden foton, więc jakby z definicji czasami wysyłają więcej niż jeden kubit. Oczywiście możemy to jakoś mierzyć, ale to już przestaje być eleganckie. Mamy teraz lepsze rozwiązania. Ale to było pierwsze, więc o nim wspominam. Rozwiązanie, na którym chciałbym się skupić, jest to rozwiązanie, które jest nazywane w literaturze Measurement Device Independence, czyli MDI.
Mamy tutaj dwa nadajniki, Alicję i Boba, którzy wysyłają swoje fotony do centralnego urządzenia i te centralne urządzenie, ono zmierzy interferencję tych fotonów, poda wynik. Ważne jest to, że temu urządzeniu nie ufamy. I to urządzenie może być czymkolwiek. Jeżeli będzie podawało dziwne wyniki, to Alicja i Bob po prostu zauważą, że ich klucz jest pełen błędów i nic nie działa. Natomiast jeżeli Alicja i Bob zobaczą, że ich klucz jest rzeczywiście taki sam, albo z małą ilością błędów, to wiedzą, że to urządzenie działało poprawnie, w dodatku nie było żadnych podsłuchów po drodze. Jest to bardzo, bardzo fajny pomysł. Jego problem jest taki, że mamy tutaj trzy urządzenia i dwóm ufamy, jednemu nie, i to jednemu wybranemu dość arbitrarnie. Wyobraźmy sobie, że mamy jakąś centralę i użytkowników, na przykład miasto Warszawa postanawia, że w Pałacu Kultury postawią tutaj to urządzenie i teraz warszawiacy będą mogli kupować własne urządzenia od różnych producentów i dzięki temu komunikować się bezpiecznie. Znacznie więcej sensu miałoby zrobienie czegoś takiego, że ufamy temu centralnemu urządzeniu, natomiast nie ufamy pojedynczym urządzeniom, które warszawiacy kupili z nieznanych źródeł, więc uważam, że topologia proponowana przez rozwiązanie MDI, gdzie właśnie mamy jedno centralne, niezaufane urządzenie, a dużo zaufanych urządzeń dookoła, jest niezbyt elegancka. Może nie tyle niezbyt elegancka, jest elegancka, ale nie najlepsza. Proponowana przez nas, i to jest ta topologia, którą teraz rozwijamy u mnie w grupie, to jest taka, że mamy centralny, zaufany węzeł, natomiast użytkownicy mogą korzystać z dowolnych urządzeń. Teraz tak naprawdę cofnę się do poprzedniego slajdu, mogłem go tutaj skopiować. Tak naprawdę nasza idea jest bardzo prosta. Mamy to centralne źródło splątania, a użytkownicy są odbiornikami. I teraz powiedziałem o wielu problemach, takich jak straty fotonów, które powodują, że sprawdzenie, czy złamanie nierówności CHSH nastąpiło, czy nie, powodują, że zbudowanie takiego urządzenia jest niezwykle trudne w praktyce. Myśmy pokazali, że jeżeli to centralne źródło samo testuje nierówność CHSH, czasami używając fotonów do testów, a czasami rozsyłając te fotony do użytkowników i decyduje losowo, czy dany foton jest testowany przez nich, czy rozsyłany do użytkowników, to efektywność, to tolerancja na straty fotonów w tych drogach optycznych i podczas pomiarów jest bardzo duża. Tak naprawdę zrobiliśmy coś więcej, wykazaliśmy, też powinienem o tym mieć slajd, no nieważne. Wykazaliśmy udowodniliśmy takie twierdzenie, które mówi, że są pewne granice w efektywności detektorów, których nigdy nie przekroczymy. To znaczy, że kryptografia kwantowa niezależna od urządzeń będzie zawsze niebezpieczna, jeżeli pewne poziomy efektywności detekcji nie będą przekroczone i te poziomy to jest 1 dzielone przez ilość możliwych wyników, czyli jeżeli B jest binarne, to 1/2, ale jeżeli B ma na przykład alfabet od 0 do 9, to już ta efektywność detektorów jest 1/10. To jest pierwsze ograniczenie, a drugie to 1 dzielone przez ilość możliwych wartości x, czyli też w przypadku nierówności CHSH zarówno B jak i X są binarne, więc to ograniczenie jest 1/2, ale istnieją nierówności Bella, które mają te alfabety znacznie większe i to, co my pokazaliśmy, to to, że takie rozwiązanie, gdzie mamy zaufane centralne źródło, a nie zaufanych użytkowników, potrafi wysycić te ograniczenia, czyli zrobić tak dobrą kryptografię kwantową niezależną od urządzeń, jak to tylko możliwe, ale tutaj na koniec podkreślę jeszcze raz, że to jest, że po pierwsze jest to tylko możliwe, jeżeli mamy zaufanego centralnego rozsyłacza splątania, czyli mamy jakieś dodatkowe założenie, ale nie ma w tym nic złego, ponieważ kryptografia absolutnie bez żadnych założeń dotyczących bezpieczeństwa jest niemożliwa. Dziękuję.
Dziękuję, Ewa Zyta, Trinity College. Pytanie o topologię. To są dwie bardzo skrajne topologie, tak? Szczególnie tutaj po tej stronie widzimy coś, co często nazywamy trusted third party, co jest bardzo ciężkie w praktyce do osiągnięcia. Czy jest opcja może topologii, która jest pomiędzy, to jest zainspirowana systemami rozproszonymi, gdzie nie jest jedno zaufane, niezaufane, coś typu F plus 1, 2F plus 1, gdzie częściowo, prawda, możemy rozproszyć to zaufanie bez jednego takiego punktu, tak, single failure.
Tak, jest to możliwe, ale ta praca jest z tego roku, więc musimy gdzieś zacząć.
Future work?
I oczywiście nawet myśleliśmy już o tym, ale to nawet nie jest na szczycie naszej to-do list, także będzie trzeba poczekać jeszcze.
Dziękuję.
Takie mam pytanie z ciekawości. Ono może jest kompletnie bez sensu, ale <laughs> zawsze mnie zastanawiało, bo może być ten rozdzielacz splątania niezaufany. Ale się tak zastanawiałem, jak on by wygenerował taki stan 1 tensorowo 1 tensorowo 1 plus 0 tensorowo 0 tensorowo 0 i sobie zachował jeden foton i dwa rozesłał, no to by zawsze, że tak powiem, był w stanie wiedzieć, co Alicja z Bobem ustala, czy nie. Czy się mylę po
No i to jest właśnie bardzo fajne. Byłby w stanie wiedzieć, ale Alicja i Bob nie złamaliby wtedy nierówności CHSH. Bo stan u nich nie byłby czystym stanem splątanym, ale mieszanym stanem, dlatego że przez to, że ten rozdzielacz splątania miałby dostęp do tego zera i jedynki. To jest właśnie piękno tej rzeczy i kolejne piękno jest właśnie takie, że na tym polega... Okej, dobra, nie będę już o tym mówił.